Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Jak widzicie, przed nami pusta miska na stole i lista kanałów, które udzieliły poprawnej odpowiedzi na naszą biblijną zagadkę. A to znaczy, że zaraz odbędzie się losowanie i kolejny kanał zawiśnie na naszej ścianie.
Pytanie dotyczyło biblijnego wydarzenia, które należało skojarzyć z pustym talerzem. Wiele osób w komentarzach pod naszym filmikiem napisało, iż chodzi to o Wigilię Bożego Narodzenia i dodatkowe nakrycie dla wędrowca. I faktycznie, ten pusty talerz kojarzy się z wigilijnym stołem, bo taką mamy tradycję. Tylko jest to tradycja i z Biblią nie ma nic wspólnego.
Poprawna odpowiedź na nasze pytanie brzmi Wielki Post, bo pusty talerz, zero jedzenia oznacza głodówkę. Gratulujemy wszystkim tym, którzy wiedzieli, o co chodzi. Zaraz znajdą się oni w misce i zaczynamy losowanie.
Najpierw jednak dziękujemy wszystkim, nie tylko zwycięzcom, za pozostawiony komentarz. A było ich jak na nasz kanał sporo. Więc jeszcze raz dziękujemy.
Dziękujemy! Teraz już lecimy z losowaniem. Do miski wpadną kanały Czajka w Anglii, Anna Szwangruber, Nie do zajechania, Happy Butterfly YouTube, Sowa opowiada, Wikimina, Ewa Stanisławska. Teraz was ładnie obetnę, a Benek zamiesza wami w misce.
Tak. No to tniemy.
Tak. Postaram się, żeby to równo było. Proszę.
Proszę bardzo.
Oddaj mi jeszcze, bo wszystkie muszą być jednakowe. Poprawię.
Tak, okej.
Zobacz, to nie pasuje. O, tak to zrobimy. Proszę bardzo.
Super. To jeszcze raz pokazuję. Czajka w Anglii.
Tak. Następny. O.
Taka jest grubość, nie? Dobra.
Następny, proszę bardzo.
Anna Szwangrube.
Staram się, żeby to równo wyszło.
I nie do zajechania.
I następny, proszę bardzo.
Happy Butterfly.
Tak. Proszę.
Sowa opowiada.
Gmina.
I nasz ostatni kanał, proszę.
Czekaj, momencik. Ewa Stanisławska.
Mamy wszystkich.
Tak. Zamieszam. To wyciągnij jednego.
Dobrze. Nie patrzę, żeby było sprawiedliwie. Proszę bardzo i czytamy. Sowa opowiada. Gratulujemy.
Gratulujemy! No to teraz kartka. I na ścianę z kanałem Sowa opowiada.
Zapisuję tak. Daj mi jeszcze jedną.
Jeszcze jedna, dobrze.
O, proszę. I zapisujemy.
Ładnie pisz, nie?
Postaram się wyraźnie. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądać. O.
No, żeby ci się tylko zmieściło, nie?
Wiesz co?
To jeszcze raz.
Raczej muszę to jeszcze raz zrobić, zobaczcie. <laughs> Odkładamy. Następna. <clears throat>
I piszę.
I jeszcze raz. Sowa.
No.
Mam nadzieję, że to będzie wyraźnie.
Jest wyraźnie, jest. Opowiada. Zenek to bardzo ładnie pisze.
Staram się. Tylko poprawię troszkę, żeby były ciut bardziej widoczne.
Ja już wybiorę może...
O.
O, taki niebieski.
I już się dzieje.
Opowiadam.
Proszę bardzo. Tak. To ja zawieszę.
Dobrze. Gdzie zawieszamy?
Wiesz co, tutaj mamy na środku miejsce. Popatrz.
O, fajnie.
Wydaje mi się, że tak, żeby nikogo nie zakryć.
Właśnie.
Proszę bardzo.
Przyszła ci to?
Nie jest wszystko w porządku. Przecież dam sobie radę, nie? Chyba. O!
I kanał Sowa opowiada.
Jeszcze raz gratulujemy.
Wisi na ścianie. Gratulujemy!
Dziękujemy za oglądanie, za zabawę z nami i do następnego razu. Ale jeszcze pomęczymy wasze uszy naszym śpiewaniem. Posłuchajcie. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Na, na,
Na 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 na.